Dlatego, że tylko w codziennej praktyce leży prawdziwa zmiana. Jeśli ktoś obiecuje wam, że pojedynczą ceremonią, rytuałem zmieni coś fundamentalnego, to nie jest prawda. Takie ceremonie mogą dać impuls, mogą wprowadzić was na ścieżkę, mogą was krótkoterminowo wyprowadzić z jakiegoś stanu, ale nie zmienią tego, w jaki sposób żyjecie w sposób permanentny. Takiej zmiany może dokonać właśnie codzienna praktyka. Prosta. Wystarczy kilka minut, żeby pracować z jakimś żywiołem lub zamknąć jeden cykl pracy z wszystkimi 5 żywiołami. I idziemy do pracy. Czasami w pracy nawet można sięgnąć po te mantry czy mudry, żeby się wyregulować. Więc to jest praktyka, która choć ma w swojej historii ponad 1000 lat, ona absolutnie jest aplikowalna teraz i może być integrowana we współczesne życie.